Dzień dobry, dzień dobry z rana! Właśnie wyruszyłem w trasę. Mam jakieś cztery godziny czterdzieści jeden minut do takiego małego miasteczka, nie wiem, nawet można powiedzieć, że to wioseczka, gdzie praktycznie każdy dom to jakaś galeria sztuki, bo większość osób tam e, zajmuje się rzemiosłem, więc e, chcę to miejsce odwiedzić, bo to nie jest e, miejscówka dość popularna e, jeszcze turystycznie, więc e, tam zamierzam jechać i chyba spędzę tam dwie nocki, żeby po prostu odpocząć, trochę popracować, e, poogarniać tematy, które mam do ogarnięcia i o takim całkiem fajnym widoczkiem żegnam się na jakiś czas z wybrzeżem, ale pewnie za trzy cztery dni już tam wrócę, więc nie na długo. Jest okej, kurwa, czy nie jest okej? No jest okej. Opa. No, przydrożne straganiki. To jest naprawdę super właśnie w Brazylii, tego brakowało. Już kiedyś mówiłem, brakowało mi w e, Argentynie, w Chile, że po prostu jedziesz, możesz kupić sobie świeże owoce, zjeść. Ja niestety nie korzystam często z takich budek. E, czasami zatrzymuję się na coś do picia, a to dlatego, że no, arbuza całego nie kupię. Połowy też nie, trzy czwarte no może bym zjadł. Ale to też problem. Kiedyś zatrzymywałem się, brałem banany, teraz trochę mniej już tych bananów jem. Więc wiecie, no nie korzystam to jest tak bardzo z tego, ale myślę, że właśnie dla takich turystów, którzy podróżują samochodami lub jakimś rodzaju, nie wiem, motorhome, czyli kamperami, to jest naprawdę super opcja. Nie dość, że jest super cena, to i to jest przede wszystkim świeże.
W brazylijskim kalendarzu ogólnie jest święto. Święto Tiradentes. E, Tiradentes to e, był dentysta, który się sprzeciwił Portugalczykom i na cześć jego właśnie w tej miejscowości Tiradentes on się tam sprzeciwił. Sprzeciwił mi się, że po prostu już więcej nie da się wyzyskiwać, że oni za dużo tego złota od nich oczekują, chcą, żeby im płacić i się sprzeciwił i chyba go powiesili albo obcięli mu głowę, już nie pamiętam jak to było dokładnie, ale taka właśnie historia. No i a co chciałem powiedzieć tym, że jest dzisiaj święto, że nie wszystkie e, nie wszystko jest dzisiaj otwarte. Niektórzy e, pootwierali swoje biznesy, niektórzy maj, mają pozamykane. Więc chyba zależy kto jak tam, kto jak tam woli. A w ogóle same ładne tutaj dziewczyny na tej stacji są. Jakiś taki region. Ładny chyba. O, tak mówiłem. Tak jak mówiłem, na tej stacji nie tylko panowie pracują, ale też dziewczyny. I to całkiem, całkiem ładne. Opa. O, zobaczcie, a tutaj koleżka zrobił sobie ochraniacze z klapków na ręce oraz na swojego sikora. Plus dodatkowo zabezpieczył swoje stopy przed tym, że podczas wywrotki plastik nie wtopi mu się w stopy. U mnie właśnie była przerwa na picie. Po dwóch godzinach jazdy zostało mi sto trzydzieści, około sto trzydzieści pięć kilometrów i prawie trzy godziny. Nie wiem, czy to tak normalnie, czy ta droga w coś się zmieni dziwnego. Przepraszam.
No ale trzeba cisnąć. Okej, spadamy. Obrigado, ciao! Obrigado. Tylko zobaczcie, jaki kolor ta woda ma. Ja cię kręcę. No nie zieleń, zieleń. O, i ptaszki też mają zielone skrzydełka. Ciekawe, od czego ten kolor. Jest normalnie zielona. Como, como es tu nombre? Nome?
É ativado.
Activada. Por favor. Completo.
Completa?
Si.
Quarenta e dois e vinte e seis.
Crédito.
Leve.
Nie wiem, o co chodzi z tym czasem. Mam pięćdziesiąt siedem kilometrów do przejechania, a pokazuje godzinę czterdzieści jeden. Nie wiem, czy to jest przez to, że tam jest prom, czy co. Mam nadzieję, że zaraz się asfalt nie skończy, nie będę musiał jechać czterdzieści kilometrów na przykład yy, po gravelu albo po jakimś najgorzej piachu. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi z tym czasem. Mam nadzieję, że się myli i tam będę za godzinę. Byłoby super. Tutaj trochę wydaje się taka biedniejsza część Brazylii. Czy domy? Domy są całkiem okej, ale takie ogrodzenia właśnie z takich patyków. Dużo krów. Mało zieleni, zobaczcie, jak to wygląda, że tutaj większość to jest taka jakby wysuszone wszystko. Tam wcześniej kozy coś jadły. <laughs> Się śmiałem sam do siebie, że nie wiem, co one tam jedzą. No coś skubały, a tutaj jest naprawdę, tu krowy też coś jedzą, no to jest naprawdę susza.
Kaktusy rosną. Ale susza tutaj straszna panuje na tym terenie. Niewiele jest roślin zielonych, w tym kaktusy, chociaż ten też taki już ob-, obschnięty od dołu. Traw to praktycznie w ogóle tutaj nie ma, tylko są jakieś takie suchelce. Nie wiem, czy to ze względów na porę roku, czy po prostu to jest tak cały czas. Trzeba to doczytać. Więc to już jest zadanie dla Was. Ja też w wolnej chwili sobie to doczytam. A w ogóle tutaj zauważyłem, że właśnie część gospodarstw uprawia takie małe kaktusy. Może gdzieś się znajdę, to wam pokażę. I z tego co widziałem, to one są, o tutaj jest. Widzicie? Tam w oddali są takie małe kaktusy. Z tego co widziałem też, tu ludzie je pakują w worki. Jakoś się oddzielają i są pakowane do worów. O, tutaj jest kolejna plantacja właśnie takich małych kaktusów. Nie wiem, do czego one są wykorzystywane, ale jak widzicie są, rosną. Mam jakieś dwadzieścia, dziewiętnaście kilometrów do, do promu, a później do miasteczka osiemnaście plus prom, minus prom to jakieś dwanaście. Więc nie wiem, co ta nawigacja szaleje, ale dobrze będzie, dobry czas. No i pomyślcie, jak ja mam znaleźć nocleg na dziko, jak nawet takie krzaki są ogrodzone drutem. I po drugiej stronie też. No naprawdę jest coś dla mnie <laughs> takiego niezrozumiałego. Czemu to wszyscy sobie grodzą? Barriczaria. Cokolwiek to znaczy.
Jest moja rzeka. O, ten to skubany, co tu wiezie. Zobaczcie, jak tutaj się przewozi. Można, można. Jest i rzeczka, przez którą muszę przepłynąć barką. Pierwsza barka w Brazylii. Tam jakieś fajne pasmo górskie. Nie wiem jeszcze, co to jest, ale się dowiem. Wygląda całkiem fajnie. No nawet spore te górki. Więc z bliska na pewno są ogromne. I to jest ta rzeka, przez którą muszę się przeprawić. Z ciekawostek ta rzeka nazywa się San Francisco i właśnie jest naturalnym, naturalnym San Francisco i jest naturalnym, naturalnym, e, naturalną granicą w, e, między Stanami. Lecę, aż mnie wołają. Pierwsza przeprawa promowa w Brazylii. Juhu, zajebiście. Ile to kosztuje? A okej. Da, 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 da. Hehe, pierwsza przeprawa. Ola. Pierwsza przeprawa promowa. O właśnie odpinają cumy, trafiłem idealnie. Hehe. Zamykają i cisnę. La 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 la. Och, jeszcze jeden. A widzicie? Podjechał jeszcze jeden, to ziomek wrócił, żeby tamten też zdążył. No i cacy. A, ładują jeszcze, jeszcze. <laughs> Jeszcze, jeszcze. Persona motor, piątka. E, czyli koszt takiej przyprawy to pięć reali. Czyli to wychodzi na nasze pięć reali, to jest trzy złote. No co, spoko cenka. Tylko nie wiem, gdzie można płacić. A tutaj mają chyba kasę biletową. Dobra, mordeczki, odpływamy, bo to nie ma na co czekać. Za dużo, za dużo, to za dużo. Wracamy. Jeszcze jednego zabieramy. A to jakieś grube kotlety, bo wyładowali skuter. A oni na barkę wskoczyli i, i przepływają na drugą stronę. Dobra, niech odpływa ten już ziomeczek.
Bo już za dużo kombinacji tutaj. No. Daj sygnał i płyniemy, mordziaty. Jeszcze ciężarówka się ładuje. A pierdziele. To już się nie zmieści tutaj. To tą, którą mijałem, taka przekaszona, przeładowana, ale to już... O, jak ona tu wjedzie, to już nie będzie miejsca na nic. Och, rany. Myślałem, że zdążyłem idealnie, że chłopaki, kurde... O, zasypuję. Że chłopaki od razu odpłyną, a już zamykali wrota, już zamykali wrota ze dwa razy. A tu jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Tam jeszcze stoi, będzie naganiał, no Boże. Jedźmy, ziomeczku. Nie ma na to czasu. Nie wiem, jak to się stało, ale ogólnie zapłaciłem trzy reale za, za tą barkę. <laughs> Tam był cennik pięć, a pan do mnie mówi, żebym trójkę zapłacił. No spoko. W tą stronę mi się podoba. Zaokrąglanie. No fajne widoczki. O, tam jakiś Jezus na wzgórzu. Trochę mniejszy niż chyba w, w Rio. <laughs> Na pewno mniejszy. Co prawda trochę w innym porcie, w innym miejscu dopływamy niż pokazuje nawigacja, ale to też spoko, bo, yy, bo to szybciej będzie. Po prostu przypłynęliśmy na drugą stronę, a nawigacja pokazywała jakoś, żeby, żeby barka będzie płynąć jakimś takim kółkiem, nie? Ach, ta nawigacja to czasami cyrki odstawia. Obrigado, ciao.